Siema, z tej strony Minecraftowej, wracam niestety do Was ze smutną wiadomością. Z powodu, że muszę zakończyć tą serię, bo dałem komputer do naprawy i musieli mi go cofnąć do ustawień fabrycznych i straciłem wszystko, wszystkie nagrania, ten świat, na którym to razem budowaliśmy. Ale zaczynam nową serię z innej gry. Dlatego jak chcecie, abym w Minecrafcie rozpoczął serię podobną do tamtej, czyli też, że buduję, gadam do was, to napiszcie w komentarzu, że tak, chcemy tą serię. No tak to ją zrobię, bo wiem, że niektórym osobom ona się na pewno podobała. Dziękuję wszystkim, co faktycznie obejrzeli prawie wszystkie albo wszystkie odcinki z tej serii. Finalnie dwa odcinki nie zostały wstawione ostatnie, bo jak został komputer dany do naprawy, to usunęli mi wszystko, a nie zdążyłem ich wstawić. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie. Pa, pa.